Siemanko, będziemy robić mandarynkę. Ogarnięcie pod maską, bo jest nasrane. Jakieś nakładeczki progów, rozporeczki, wiązkę będziemy ogarniać, znaczy ogarniać wizualnie, jakieś tam proste pierdoły, zbiorniczek do wyrównawczy. Kamil będzie ogarniał progi, malował w kolor.
Mandarynkowy.
Jaki?
Mandarynkowy.
Mandalorianowy.
To nie jest pomarańcz, to jest mandarynka.
Progi są. Mandaryneczki są, no. Będziemy robić z Pawełkiem tutaj jakieś małe upgrade'y tego samochodu, no. Problem tutaj wizualny, pomimo pomarańczowego koloru rakowego, to jest problem pod maską, no bo nie wygląda to zbyt spektakularnie. Wiązki silnika, no maras, no kable, no osłony, no rozpórka, no jakieś mocowania zbiorników, coś. Będziemy się to starać ładnie poprawić, no wiadomo, na początek zawsze zaczynamy od mycia, dobrego mycia i żeby się pokazały wszystkie babole, żeby się pokazało, o co chodzi. Dimerek 1 do 5 z wodą i lecimy! Lecimy, Paweł?
Jeszcze jak?
No, wiązkę chciałem ogarnąć. <coughs> Wiązkę chciałem ogarnąć fajnie, ale jak ją zobaczyłem, no to stwierdziłem, że zrobię tylko tak, żeby troszkę lepiej wyglądała, bo bałem się, że jak coś dotknę, to będę w tym siedział tydzień. No więc tak tylko zrobimy do oczka. Ale mam miecz świetlny, młody. Szprujesz co?
Prawda?
Powinno to lecieć w tle mandaryna.
Mandaryna. Tak, Sylwek złamał?
Pod maską już tu coś zaczyna jakoś wyglądać.
Ładnie, ładnie.
Rozpórka jest czarna. No i wykorzystałem ze dwie rolki szkota na tą wiązkę. Nie jest ładnie, ale przynajmniej nie ma gołych kabli. Nie wiem, dlaczego się ktoś tutaj powadził z peszlami, ale nie było żadnego peszla na wiązce silnikowej, szkota nic. No. Wywaliłem przepływkę, bo i tak jest w sumie wywalona ze sterownika i no po co masę tu dyndać? I wsadziłem tam kawałek nierdzewki, taki filtr, kurde, super szybki, sportowy, gąbkowy. Nawet silikony teraz widać, że są silikony, <laughs> Kamil powiedział.
Tak, tak. Mówię, zmieniłeś ten? <laughs> Zmieniłeś przewody? Nie, czemu? One po prostu były tak uwalone.
No, troszkę się to umyło jeszcze dimerkiem i tu coś tam zaczyna wyglądać.
Pokrywa jest, nie było żadna. No i ten przewód, nie?
Faktycznie, no.
On gdzieś tam szedł.
O, coś mi wyłączyło, no. Przewód szedł po prostu stąd.
Na przełaj.
Tak? I daliśmy kawałek nierdzeweczki.
Tutaj jest największa różnica, bo tutaj wszystko dyndało, latało, luźno, ten pełno kabli, ładnie jest teraz.
Nie no, nieźle.
Jest ładnie, ładnie.
A my co będziemy robić, Sylwa? Co będziemy robić?
<laughs> Będzie
Dwa wydechy? Z jakich rurek?
A gdzie są? Gdzie są? Tu są, na stołeczku, patrz. Jakie ogromne rękę możesz włożyć do nich nawet. No, tu są. Tu. Oha, takie ogromne! Co? Jak będziesz strzelać auto? A czemu masz dwie czapki? Bo co? Bo dzisiaj dwie czapki ja?
Mhm.
Podoba ci się tak nosić dwie czapki na raz?
Mhm.
No to super. Co? Potrzyma ci czapeczkę? A co tam widzisz z tyłu?
To małą.
Jaką rurę?
Małą.
A ładna jest taka rura czy brzydka?
Brzydka.
Co będziemy robić?
Zmienię stronę na nową.
Ogromną.
Czyściutką.
Czyściutką, tak? No to super. Będziemy spawać i ciąć? Co? No to się cieszę, Sylwa. <laughs> Sylwa, masz okulary ochronne?
Piesek!
Możemy ciąć kątówą? Co? To nagrywaj, tatusia jeszcze. Jesteś kamerzysta?
Tak.
Widać wszystko?
Mhm.
Znakomicie i perfekcyjnie?
Tak.
No to super. To chodź tutaj bliżej, nie bój się. Jest ok? Fajnie widać wszystko?
Tak. Tak.
Kątówę widać?
Tak.
Jaka głośna jest? Możesz iść z drugiej strony auta, to tam będzie lepiej widać, dobra?
Tu.
Co?
Tu.
Ty jesteś leniwy, wiem o tym. O tak! O tak! Chyba. Kamień się tam włączy.
O, ma nagrywanie, ale czekaj. Musisz ten paluszek wziąć ten. Tak, trzymaj. Tak, i nagrywaj tatę, okej?
Nagrywa.
Ten paluszek trochę niżej, wiesz? O, tak. O.
Szykujesz się na Drift Open?
Rack open.
Co?
Rack open. Nie no, spoiler założymy i można jechać. Trener zaraz przywalę.
Kopnij, puść. Nie no, przyjemnie już to wygląda. Trochę ogarnięte te proszki jakieś tam ten.
Przepód w górę i linia.
Ta. No, pod maską mamy poogarniane, furka umyta, progi założone. Jakieś tam drobne, drobne rzeczy. Teraz przyszedł czas na trochę większą rzecz. Zderzak z przodu. Zderzak z przodu jest na baszbarze. No i on tak sobie, kurczę, średnio pasuje. Jest podwinięty, dokładka jest połamana. Założymy kratki halogenów, czy zaślepki. Założymy nową dokładkę i postaram się Zniwelować te japisko, żeby nie było takiego efektu opadniętej wary. Później podniesiemy troszkę przód i założymy inne kółko. No, rollbar troszkę podniosłem lewarkiem do góry. Przywaliłem mu takie pianeczki. Dokładeczkę też zamontowałem nową. I zaraz go założymy, zobaczymy, jak leży. I jeszcze coś lekki halogenów założymy. Co robisz?
A nic. Gram w pasjansa.
No. Dzisiaj głównie przodzik się zmienił, reszta nic, no. Kółko żeśmy chcieli wsadzić inne. Srebrne,
Nawet było na chwilę.
ale nie pasowało niestety.
Mam zdjęcie, mogę pokazać.
Zostaje na z Insigni.
Nagrywasz?
Masz takie perspektywy? Zdjęcie?
Nie?
To pokaż. Na zdjęciu nie wygląda źle. Na filmie zdjęcia nie wygląda źle. Ale na żywo wyglądało jak festyn.
Żywego strzału nie było, no.
Niestety.
To musi być Insignia niestety, no.
Nawet jak jej troszkę tam nie szanujemy, bo nie szanujemy, no to dobra Insignia nie jest zła. Nie było za bardzo czasu ograć mandarynki, ale mamy taką piękną pogodę teraz. No, progi już ma, zderzaczek przedni jest. Tak na razie wygląda. Może się uda coś nagrać. Może się uda coś nagrać jeszcze, jak będziemy jeździć. Ale na ten moment tyle. Autko na ten moment gotowe. I jeszcze wydeszki. Tak, zrobiliśmy wydeszki. Robiliśmy wydeszki czy nie?
Pojedziemy. Ale pojedziemy.
Do pomarańczowej się nie mieści fotelik, to jedziemy od mamy Agatki 6.1. Dobra?